W metrach.
A gdzie ja stoję?
No tu jest ten... Nie, nie, nie. No, to jest taki pałąk. Tam z białą karteczką i tam jest 15.
No kurde, Wojtek, no to co my 2 metry więcej sprawy.
No dobrze, dobrze. No to stań tutaj, gdzie ja stoję. No.
No to dobrze, no.
Chodzi o to, żebyś nie trafił w to zielone, znaczy w to brązowe pudełko.
Oj.
Ja bym ten kciuk gdzieś położył jednak na tym. Gdzieś coś trzymał, bo tam w powietrzu to lepsza stabilizacja jest. Nie chcesz, wujciu, tego kciuka gdzieś położyć, nie?
Niewygodnie ty.
<laughs> Kciuk.
Dobra, tam i tak. Czekaj.
Czekaj, bo jest załadowany, tak?
Wiem. Mi trochę ręka rozbolała.
Właśnie mówię, bo męczę rękę, bo kciuk masz w górze.
Kurczę.
Co?
Trochę za bardzo mi się nie da.
Jest jeszcze? Nie ma już, pusto. Idziemy zobaczyć.
To coś podobne.
Jak nie te, bo czasami się blokuje na tych, na kapiszonach. Ej, pójdź, pójdź, wujciu. To do której celowałeś? Bo tak w sumie część pocisków weszło, widzę, w drugą też.
Cześć, cześć.
Tutaj trafiłeś, wujek. Tu, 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 tu. Tak, no nie bardzo wiem, gdzie celowałeś.
Raz, dwa, trzy, cztery.
No. No. Tu jest 4. Tu jest 5. I tu jest 6.
No to patrz, ja też i co no.
No to w które celowałeś? No. To trochę duży rozrzut. Bo mi się wydaje, że wujku zmieniłeś cel ten, bo... I tu jest jeszcze jeden.
A to by wyszło, to by 7 wyszło, to niemożliwe.
No to będziemy nie zakleili wszystkiego z tego wynika. No dobra, no to zakleimy za chwilę jeszcze raz i...
Raz, dwa, trzy.
No, lepiej strzelać do jednej tarczy niż do dwóch, bo nie wiadomo, co celujesz, Łaszku.
No to.